Teraz już jego nie ma.
Proszę mi opowiedzieć, jak to było tutaj z tym wszystkim.
To znaczy, no to wtedy w nocy 1 października, no to tak zaraz po północy, nie? Z 30 września na 1 października.
Mhm.
O wpół do pierwszej ona była u nas, o tam, gdzie pan był, u nas na podwórku. No coś szperała przy drzwiach, syn się obudził, czy wstał się herbaty napić i ona się kazała prowadzić do takiego pijaka, u którego tam często nocowała. Niedaleko to było, więc Rafał jej pokazał palcem, mówi, o tam mieszka, ty byłaś tam tyle razy, to powinnaś wiedzieć gdzie. A ona nie tylko ty chodź ze mną. Ale wcześniej była jeszcze u Kobylarzów i też się kazała zaprowadzić do tego Mazgaja. Tamci też jej nie otworzyli drzwi, tylko jej powiedzieli, gdzie ma pójść.
Mhm.
No i od nas wyszła, jak ją Rafał już po prostu cofnął i zamknął drzwi, a ona powiedziała na winklu domu tak: co za głupie ludzie, my się jeszcze z wami policzymy.
Aha.
I wyciągnęła telefon i gdzieś podzwoniła. To znaczy, że ona chciała, żeby Rafał z nią poszedł do tego pijaka. Ktoś był chyba gdzieś tam na czatach i wszedłby w środku nocy i by najprawdopodobniej by to ten. No chyba by ktoś okradał, czy ja nie wiem, no bo ona pewnie była na głodzie.
Mhm.
No i Rafał jej dobrze wytłumaczył, od nas trzeba było iść w tamtę stronę, a ona wyciągnęła telefon, gdzieś podzwoniła i szła w tym kierunku. Chodniki były wyrozwalane, bo to było, no jak widać, świeżo robione wszystko.
Mhm.
A ona miała 2,30 coś tam alkoholu. No i przyszła tutaj. Drzwi są uszkodzone, ale ja nie wiem, co się z tymi drzwiami stało.
Możemy popatrzeć tam.
A ja przyjechałam tak w godzinach popołudniowych z synem drugim. Rowerami żeśmy przyjechali. Do zwierząt, bo tu mamy takie jałóweczki.
Mhm.
I ci panowie latają. Był samochód srebrny, czerwony, niebieski, wszystko po cywilnemu i
Czy tutaj była ta pani, ci panowie, tak?
policjanci, a ona to tu siedziała, ona na tym schodku z tym swoim tym partnerem, jak to ona go nazywa.
Mhm.
On jest z Wilczej Woli, jakiś Paweł Chudzik.
Mhm.
Paweł Chudzik, a prokurator Tomasz Chudzik. Także ja to takie mam trochę skojarzenia, może złe, ale... I tu się obściskiwali taką głaską, a ja mówię, co tam?
Mhm.
Oni mnie nie, w ogóle policjanci mnie nie chcieli wpuścić, nie?
Mhm.
Ale ja tak trochę siłą weszłam i mówię tak, że oni się pytają, kim pani jest, że tak się pani tutaj pcha. A ja mówię, że jestem matką właściciela tej posesji. A to nie Bolek tutaj mieszka? Ja mówię, to, że mieszka, to nie znaczy, że to jego, bo to jest na syna zapisane, nie?
Mhm.
I dopiero gdzieś tam podzwonili. O te drzwi, no to widać tam górą trochę, ja nie wiem, czy ona się włamywała, bo u nas też szperała. O, tak troszkę tutaj.
Mhm.
To chłopaki trochę poprawili, jak o.
O, tutaj coś, ale co to było porobione, to ja nie wiem.
Mhm.
No i oni mówią tak, że ja pytam się, co się tutaj dzieje. A oni mówią, tu będą prowadzone czynności, pani skoro przyjechała, to pani będzie brała w tym udział. I ja mówię, jakie czynności? Nikt mi nic o niczym nie powiedział. Mówią, że szukają Bolka. I synowi mojemu Rafałowi mówią, wzięli go w samochód i jeździsz z nami po wsi, po tych wszystkich żulach, jakich tam gdzieś nie, szukać Bolka. No a Rafał zadzwonił do ojca i pyta się, gdzie ty jesteś, a ten mówi, w lesie na grzybach. A ten policjant, w życiu on nie jest w lesie, bo tam nie słychać szumu drzew, a naprawdę był na grzybach, wrócił z grzybami, umoczony, uflaczony i tak go zabrali, skuli go, to nawet tam koło nas, nie?
Mhm.
Bo tam z tamtych lasów szedł. Tam go skuli w kajdanki, wywieźli w takich i do tej pory ani paczki podać się nie da. Był syn dwa razy, ani się nie da nic, no zero kontaktu. Tyle tylko cośmy podjeżdżali pod sąd.
Nie, to już nie będziemy do środka wchodzić, chyba nie ma sensu. Zrobiłem zdjęcie budynkowi, wystarczy.
No ale tam pozwalali.
To chyba, że tam popatrzymy.
<laughs> Na jednym łóżku pozwalali wszystko na podłogę, no już policjanci, nie?
Aha.
No tu jest trochę granta, bo był dach wymieniany, także chłopaki musiały jakoś na górę chodzić, nie?
I on tutaj sam mieszkał, tak?
Tak, sam. Tutaj, Jezu. A, wejdziemy tak. O, tak zrobiła policja. Zobaczyli kapkę krwi na rogu tego, wycięli róg i tak zostawili. Jakby nie mieli czarnych worów, żeby nie...
Mhm.
Ale na jaki cel w ogóle oni, jak oni mogli to rozciąć?
Nie mam pojęcia.
I tak robi właśnie policja.
Tu niby do tego gwałtu doszło, tak? Niby.
No nie wiem, gdzie oni to, jak ona to tłumaczyła, gdzie to doszło.
Mhm.
Bo oni tutaj zobaczyli tę kapkę na tym.
Mhm.
Ale tutaj no łóżka nie ma, to ja nie wiem. A tutaj znowuż tu jakąś kroplę krwi zobaczyli na kocu i na takim jaśku. To zwalili wszystko na podłogę, koc wzięli, jasiek wzięli.
Mhm. Mhm.
Co tam jeszcze więcej wzięli, to już nie wiem, jeszcze tam z kuchni też z łóżka wzięli, też wzięli koc.
Mhm.
I jak najbardziej byśmy to przez telewizję nagłośnili, bo mówię, dowodu kobieta nie pokazuje wcale. Ona się O, przyszła synowa, za 2 tygodnie już będzie normalna synowa.
Mhm. Mhm.
I tutaj też zdarli koc.
Mhm. Policjanci, tak?
Tak, to wszystko policja. Mhm. 7 dowodów jakieś takie stawiali, takie numerki, dowód numer 1, dowód numer 2. No i Nie wiem, co oni tam jeszcze więcej pobrali, bo ja po prostu nie wiedziałam, ja się dopiero za 3 dni dowiedziałam, o co chodziło.
Mhm. Mhm.
I policjant mi tylko tyle mówił, że nad Bolesławem krążą czarne chmury. O, tyle mi powiedział i jako
Mhm. Z tego... Mhm. On tutaj dostał wyrok, nie? 2 lata chyba, coś takiego.
2 lata i 8 miesięcy i jest nieprawomocny i jeszcze ta nie złożyła, jest miesiąc.
I wyrok nie jest prawomocny.
Mówię, mija miesiąc, 27 będzie miesiąc i dzisiaj pani adwokat mówi, że ona jeszcze nie ma uzasadnienia wyroku.
Mhm.
I nie może złożyć odwołania, bo nie ma uzasadnienia, ona czeka na uzasadnienie.
Mhm. I pani uważa, że ten wyrok niesprawiedliwy jest.
No niesprawiedliwe, no ale w ogóle, no to ta kobieta, jak mówię, siedziała tutaj, ja mówię, zbadać ją na alkohol. Nie zbadali ją przy mnie, tylko ją wzięli, pojechali na Mielec nieubezpieczona, bo nie ma żadnego dowodu ubezpieczenia. Miała jakieś takie pokrwawione, no po 2,5 promila alkoholu, no to wiadomo, nie jeszcze kobieta.
Mhm.
Ja mówię, no to jak taka jakaś jest, mówię, pokrzywdzona. Ja myślałam, że była jakaś bójka, no naprawdę nie wiedziałam, co to się tutaj porobiło, nie?
Mhm.
No i mówię tak, że to czemu nie wzywacie pogotowia? Bo ona nie chce, bo jest nieubezpieczona.
Tak powiedziała.
To mi powiedzieli policjanci.
A policjanci.
Policjanci. A ten kochanek ją tak ściska, tak ją głaszcze, tak ją głaszcze. Ja mówię, bierzcie mi to bydło stąd, bo przecież nie mogę patrzeć. Mówię, no to jest teren prywatny. Mówię, badać na alkohol, no to też ją nie zbadali. Dopiero gdzieś tam potem, jak chyba lekarz pewnie niczym, pojechali z nią do Mielca. No i w Mielcu tam ginekolog, jakieś tam biegły, tam są jakieś te wyniki, co pobierali z niej te badania, a Bolka nikt nie wziął na obdukcję.
Mhm.
Przecież ja jako kobieta to mówię, bym gryzła, drapała, szczypała, jakieś bym normalnie ślady zostawiła na tym napastniku.
Tak.
I on płaci ubezpieczenie, cały czas jest ubezpieczony i nie dopuścili go do obdukcji, no bo żadnych nie było na nim nic. Jak przyszedł z lasu, był czysty, bo myśmy go widzieli.
Mhm.
Oni się po prostu ukierunkowali przeciwko Bolkowi.
Mhm.
No i samo to, że bez dowodu przeszło przez policję, prokuraturę, sąd i od nas wszystkich weszliśmy na salę rozpraw, było nas chyba 12 świadków i sędzia tak ostro, proszę dowody osobiste, bądź paszporty, bądź prawa jazdy.
Mhm.
Jej nie trzeba. Z wypowiedzi ustnej. Jest tyle napisane, że no to tam w aktach można w Rzeszowie u pani Łyp, bo ja mam...
Mhm. Jasne. A tu pani tutaj mówi, sugeruje, że tutaj do gwałtu nie doszło, tylko jakieś za dobrowolnym.
No bo ona... No, jeżeli coś było, no bo pierwszy wynik przyszedł czysty.
Mhm.
Tam jest z tego, bo to w Poznaniu jest to laboratorium i to jest podobno prywatne.
To znaczy, tak prokurator mówił, tak jak z nim rozmawiałem, że ona tak dość często tam nocowała u mężczyzn.
Tak, ona tutaj po tej wsi, ona się zwlokła gdzieś na wakacjach. A przyszła synowa, mówi, że tam w jej okolicach jest też bardzo już jakiegoś chłopa. Monika, teraz bardzo nie mogę, zadzwonię, dobrze? No.
I już ona z Raniżowa jakiegoś chłopa nie wsadziła. I ona powiedziała wprost, ja to słyszałam, powiedziała, że wszystkich Wolanów pozamykam. No to do czego ona zmierza? Dowodu nie ma i policja ją broni.
Może chciała się zemścić na pani mężu jakoś, w jakiś sposób za coś.
Nie, ona po prostu, ona ma taki cel, bo ona ma podobno 10 kradzieży z włamaniem udowodnionych. Z tego, co ja się dowiedziałam.
Aha.
I ona, jeżeli się, ona pewnie weszła mu w nocy, bo on to raczej się tam nie zamyka, no bo tu nie ma też co wziąć. No i ona chyba weszła, może szperała i mógł jej łomot spuścić, ja nie wiem, bo ona tu była coś, no ale to jest poniżej 7 dni.
Może.
Policja poniżej 7 dni zawsze mówią, że z oskarżenia prywatnego. A tu w korsie pisze, że artykuł taki i taki grozi do 2 lat. No ale czemu ona nie prywatnie, tylko no bo nie, <laughs> nie?
Mhm.
Ode mnie by policja w życiu nie przyjęła, jeżeli ja bym miała zaświadczenie poniżej 7 dni. A od niej przyjęli i no a ten gwałt to ja nie wiem, czy było co, czy nie było, no bo no tego nikt nie wie.
Mhm.
Oni obydwoje tylko.
A tu pani z tym byłem tu w separacji pani jest, czy?
Nie, nie, nie mamy żadnej separacji. On po prostu w 2005 roku miał taki problem też z policją.
Aha.
I oni go dość dobrze pobili. On potem popadł w depresję.
Mhm.
I no, był nerwowy, no i popadł w alkohol trochę, no nie będę ukrywać. I po prostu wymeldowałam go, żeby mieszkał tu z rodzicami, bo dzieci były małe, ja mam troje dziadków.
Mhm.
Jedno ma 87, drugie 84, a trzecie 82. Wszyscy się zapominają, jest potrzebny w domu spokój. A wiadomo, że jak jest nerwowy, to on przyjdzie, to mocniej drzwi Nie było żadnych tam przemocy, żadnych, tylko te takie no głośne mówienie takie jego, nie?
Oczywiście. Mhm.
No bo wiadomo, jak pijany człowiek. Ale co chodzi o kobiety, w życiu się nie spotkałam.
Tak.
<laughs> Minęło 30 lat, jak jesteśmy małżeństwem, nie chodził nigdy za kobietami.
Żeby. Mhm.
Nigdy.
Nie zdradzał pani.
Nie, nie, nigdy nie chodził. I mówię, no ona tu sama przyszła, gdyby ją gdzieś złapał, wciągnął, no to by mógł być ten gwałt, nie? Ale ona za tym i w aktach sprawy pisze, daje dupy za flaszkę wódki.
Mhm. Tak, tak, słyszałem o tym.
No, jest napisane, bo myśmy tam z tą panią, pani Anna Łyp pojechała i zgrała te akta, ja zapłaciłam za to 1000 złotych i u niej tam są.
Mhm.
Tam w tej kancelarii. No i to najbardziej mnie boli, on ubezpieczony, czemu go nie wzięli na obdukcję?
Mhm.
Przecież jakiś naskórek, jakieś coś by było wiadome, czy ona się broniła, czy ona może chciała tego, nie? Czy jeżeli do czegoś doszło, bo naprawdę nie wiem, co się tutaj wydarzyło.
Mhm.
I trzymają człowieka w tych brudnych ciuchach, ani podjeżdżaliśmy pod sąd, było 5 rozpraw. No to podjeżdżali tym busem policjanci pod same schody, żebyśmy się ani nie odezwali do niego. Chcieliśmy zaproszenie, syn chciał zaproszenie podać na ślub. W końcu wysłaliśmy pocztą, bo nawet nie wolno było tego zaproszenia mu dać do ręki.
Mhm. Mhm.
No i
No i pani Mario, teraz sytuacja jest taka, że będziecie musieli się jakoś chyba odwołać od tego wyroku.
no to obrońcę dali mu z urzędu, tylko że ta obrońca z urzędu, no to ona robi to, co sąd każe, nie?
Aha.
Wiadomo, no bo, a ja też nie mam.
Jakie pani potrzebuje pomocy w tym zakresie?
No żeby jakoś wyjaśnić, no kim ona tak naprawdę jest, dlaczego ukrywany jest dowód jej, nie? I w ogóle jej dane, no bo ona jest pozbawiona praw rodzicielskich, no to ona się bryka chyba od młodych lat. Bo z tego co wiem, to jej syn ma 18 lat.
Mhm. Mhm.
No to ona chyba od młodu, jak ona jest w 83 roku urodzona w Złotoryi, no 37, chłopak jak ma 18, no to ile ona miała, jak się wybrykała, nie?
Tak. 37.
No i tak cały czas chodzi i od Śląska, jak ona dowędrowała tutaj i na Wilczej Woli ma tego kochanka, on jest taki trochę, widać, że nie jest normalny człowiek.
Mhm.
No i chciałabym naprawdę wyjaśnienia, za co tego człowieka trzymają w areszcie śledczym, bo naprawdę no, już mi nie jeden radca prawny mówił, że gdyby to wziął Rzeszów, oni by podeszli to z innej strony i byłoby już pozamiatane. A oni uderzyli całym tym, uderzyli na Bolka.
Mhm.
A przecież to ona tu przyszła i to ona powinna.
Nie dali mu prawa do obrony, prawda?
Tak, tak. Mhm.
Mhm.
No i mówię, no włamanie, no zdemolowanie, no bo tu było, no i ta pierzyna i to wszystko, no pierzyna, no to niby policja, bo mówię, wycięli taki kawałeczek. No i kradzież, no i kradzież. 50 zł podobno miał, ale miał, bo u mnie są butle gazowe i on wtedy wieczorem był, chciał kupić gaz. Gaz się skończył i ja mówię, będzie jutro dostawa, przyjdziesz, mówię, z pieniążkami i te 50 zł mu podobno ukradła, ale tego nie wiem, no bo myśmy z nim nie mieli już żadnego kontaktu. Od 1 października nie mieliśmy już żadnego kontaktu z nim.
Mhm.
A został już tylko taki wrak człowieka.
Ile on tam już w tym więzieniu jest?
No 9 miesięcy, to jest areszt śledczy.
No, w Załężu.
Areszt śledczy. Od 1 października, no to jest, mówię, 9 miesięcy. No i kiedyś napisał list, że traci wzrok. Mówię, no i niech jeszcze oślepnie, 55 lat chłop młody. Jeny kochana, ja nie wiem, no, czy oni tam, no bo już we więzieniu to podobno już jest troszkę lżej, nie? A areszt śledczy, no to ja nie wiem, bo ja się na tym naprawdę nie znam, ale no, nawet rękawiczkę zostawili ci panowie, ja widzę.
Mhm. Mhm.
Bo to wszystko w tych rękawiczkach tak twardo.